Hej, cześć, witajcie, to ja Złota Rybka. Dzisiaj nagrywamy filmiczek, dzisiaj wam pokażę zmiany w akwarium. Tamten odcinek z poradników to był ostatni, bo ponieważ już nie mam pomysłów na y, jakiekolwiek y, poradniki. Po prostu wypadły mi już z głowy. I czemu trzymam tak telefon? Bo zrobiłem nowy wystrój yy, akwarium, ale przed tym chciałam polecić kilka kanałów. Tak, pierwszy kanał to jest Betta in my room. Chyba tak, to do, chyba dobrze to przeczytałem. A i Aqua Betta Stefan, Aquamaniak T V. Yy, oczywiście Pan Rybka, bo często mnie yy, tutaj yy, często pisze komentarze. Oraz yy, i Alex i Tosia Games. Yy, oraz yy, kanał jeszcze jeden, Beata P. Koniecznie wpadajcie na te wszystkie kanały, które wam powiedziałem. Hmm. No i co? No i pokazuję wam cały wystrój, znaczy nowy wystrój akwarium. Wszystko, no trochę się zmieniło. Jak widzicie, tutaj już jest tak o. Przepraszam za ten kabel, bo ponieważ jestem na ładowarce. Tu jest trochę światła. Widzicie, zmieniło się, jest nowy korzeń. Taki ładny. O, nie chcę zbytnio trząść. Mm, tutaj się wszystko w ogóle zmieniło, patrzcie. Napiszcie mi, czy to ciśnienie przypadkiem nie rozklei silikonu, bo no naprawdę napiszcie mi, bardzo was proszę. No i co, wszystko się zmieniło. Tutaj ładnie i rybki już niektóre się trochę oswoiły, jak widzicie, glonojady już są pierwsze. Tutaj walisnerię posadziłem. Rybki w ogóle są zadowolone. I spróbuję wam pokazać, bo tam czasami czarny mieczyk wypływa, w sensie samica, bo ona bardzo jest płochliwa, trochę się boi i no po prostu się boi. Tutaj, tutaj sobie wszystkie rybki siedzą. Taki ładny gupiczek, bardzo mi się podoba. No i tutaj jeszcze trochę zostało, jak można zauważyć, ochotki. Przed chwilą dostały. Te moje nowe były tak zachwycone tym. No i co? O, jest czarny mieczyk, ale to jest samiec. Patrzcie, jaki piękny. No właśnie sobie tutaj czasami wypływają i tu gdzieś, o, jeszcze molinezja był, o, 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 trochę widać. Także dzisiaj taki luźny filmik. I proszę was jeszcze raz, napiszcie mi, czy to ciśnienie nie rozklei silikonu. I jak widzicie, tutaj taka fajna rzeczka powstała. Bardzo mi się to podoba.
Mi się bardzo to podoba. Jeszcze jakby te rośliny, o te, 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 limnofile, limnofile, były bardziej do tyłu przesunięte, by było bajeczka. O, samica? Nie, to nie jest samica. Podobne pyszki mają. Poczekajcie, spróbuję wam pokazać samicę. Nie wiem, nie mogę jej znaleźć. Ona jest czarna cała. Ciężko jej się szukam. Podejrzewam, że ona gdzieś tam jest za krzakami. Ale ja jej nie widzę. No i co? No jeżeli wam się spodoba taki wystrój nowy, tu korzonek, tu walisneria, tu taka fajna rzeczka powstała. Kurczę, zobaczcie, jak fajnie wszystko płynie. No, także jeżeli wam się to spodoba, to zostawcie łapeczkę. I w ogóle, w ogóle jestem wczoraj bardzo zaskoczony. Wczoraj aż dobiliście prawie dziesięć łapek w górę. Także no, dziękuję wam bardzo. I jeżeli... Czekajcie, sprawdzę, która jest godzina. Jeśli do godziny czternastej będzie też dziewięć łapek, yy, spróbuję nagrać jeszcze drugi film. Yy, to będzie wtedy quiz, to będzie. Także no, jeżeli wam się uda, to mówię, macie czas do czternastej. Jeżeli będzie dziewięć łapek, to nagrywam kolejny film. Ale w ogóle, wow, dziewięć łapek. Jestem taki zdziwiony. Dziękuję wam bardzo za to. No i co? Ja będę kończył. Mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Do usłyszenia w następnym, może jeszcze dzisiaj filmiku. Cześć, cześć!